Cześć, witam Was serdecznie w nowym, najnowszym wideonewsie przed rozpoczęciem audycji na żywo 2 września. Tak jak obiecałem Wam w poprzednim wideonewsie, pojawia się wideonews ostatni podczas wakacyjnej przerwy, no i z dobrymi wiadomościami dzisiaj do Was. Zaczynamy już we wtorek 2 września, za tydzień we wtorek, bo dzisiaj 24 dzień sierpnia. Za tydzień we wtorek ruszamy z audycjami na żywo, wracamy po wakacyjnej przerwie. Pierwszą audycją będzie Tchnienie, nocne tchnienie, czy Tchnienie Nocy? Tchnienie Nocy. Taką nazwę ostatnio podałem przez przypadek, zamieniając szyk tych dwóch wyrazów i faktycznie lepiej brzmi Tchnienie Nocy i taka też nazwa audycji wtorkowej będzie. Pierwszy odcinek 2 września, jak zwykle u mnie Nocka w Radiu od 22. No i tą audycją ruszymy. Ramówka na stronie internetowej EL-Stacji już jest zamieszczona, zawiera ramówkę na cały wrzesień i początek października. I zgodnie z tą ramówką w pierwszym tygodniu zagram ja, tak, we wtorek audycję nową, wtorkową Tchnienie Nocy. Później w środę spotka się z wami Robert Zakrzewski w audycji Tajemniczy Ogród, jak to u Roberta i w środę bywa od 20. W czwartek spotkam się znowu ja z wami w audycji Markowe Granie, jak to zwykle u mnie o 22. No i w sobotę też spotka się z wami Beata Pardela w audycji Elektroniczne Brzmienia o 21. Czas szybciutko ucieka. Ja wam mówiłem, że ten czas wakacyjny szybko nam zleci. No i tak też się stało i znów będziemy gościć u was na żywo wieczorową porą. Audycji dużo, praktycznie zmian poza zmianą nazwy audycji wtorkowej nie ma. Nadal jesteśmy w tym samym składzie, nadal nadajemy swoje audycje Nadal pod tymi samymi nazwami, z wyjątkiem audycji wtorkowej, a tak to bez zmian jesteśmy gotowi, naładowani, napełnieni nową energią pozytywną, z muzyką, z nową muzyką, bo w międzyczasie pojawiły się nowe albumy wykonawców, twórców El-Muzyki, którzy z nami współpracują i oczywiście nie tylko. Będziemy wracać też do tych nagrań sprzed wakacyjnej przerwy, bo też takie oczywiście są. No i wszelkie nowości, które cały czas napływają, wysyłacie, drodzy wykonawcy, do nas też muzykę. Dajecie znać, że macie coś nowego i to jest fajne, bo będzie co prezentować naszym L-słuchaczom. Na pewno jesteście też ciekawi, jak wygląda sprawa mojej płyty na planecie Kwinta, więc płyta, tak jak już Wam pisałem na Facebooku, powoli, powoli dobiega końca proces jej tworzenia. Już się pojawiły niektóre utwory w takiej zajawce filmowej, w promocyjnym takim filmiku już fragment utworu jednego się pojawił. Planuję premierę nowego albumu na planecie Kwinta 12 września. 12 września, czyli dzień ważny, jeśli chodzi o Lema, o twórczość Stanisława Lema, bo jest to 104. rocznica urodzin Stanisława Lema, właśnie tego 12 września. Mam nadzieję, że nic się po drodze nie stanie, żadnych chochlików technicznych nie będzie i będę mógł na Bandcampie zamieścić właśnie tego 12 września album Na planecie Kwinta. Jak już Wam wcześniej wspominałem, zainspirowany ostatnią powieścią Stanisława Lema pod tytułem Fiasko. Materiał bardzo kosmiczny, bardzo fantastyczny. Mam nadzieję, że przypadnie Wam ta płyta do gustu. No a wracając jeszcze do EL-Stacji, zapraszamy Was serdecznie na wszystkie audycje. Przypominam, że ruszamy 2 września o 22. Miło będzie Was gościć nie tylko przed odbiornikiem naszego strumienia, ale również na IRCU czy na naszym messengerowym czacie, bo na pewno tęsknicie też za kontaktem czy z nami, czy między sobą. Będziemy na pewno się chwalić, co przez ten czas się działo, a działo się wiele rzeczy, i smutnych, i radosnych. Będzie czas, żeby tym wszystkim się z Wami podzielić. Dzisiaj króciutki video news, ale treściwy.
Dziękuję Wam bardzo, życzę Wam udanego jeszcze wypoczynku, jeszcze tygodnia bez audycji w EL-Stacji na żywo, ale już 2 września spotykamy się w audycji Nocne Tchnienie o 22. Do usłyszenia.